To ja, Michał. Nowy odcinek, no nie z nowej gry, tylko po prostu jeszcze nie nagrałem nigdy odcinku o Minecrafcie. No i to jest mój pierwszy odcinek z Minecrafta. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Tam ja zawsze jeszcze za most. Zostawiacie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. I miłego oglądania. Dobra, lecimy do domku. Zamkniemy drzwiczki. To jest łazienka. Oj. Łazienka. Taka wielka. Łazienka, taka wielka wanna. Tutaj jest zlew. Czemu on nie działa? Przecież przedtem działał. Czyli umywalka, no. Tutaj jest kanapa i telewizja. O, tutaj jest stolik. Tutaj jest też taki stół. Ten. Tutaj są, to jest kuchnia. A było takie sezonko. Tutaj jest górne piętro. Oj, ja nie umiem wchodzić po schodach. Okej. O, tutaj było to przecież. Wejdź tu. No. Kurde. No. Dobra, weszłam. To jest ten schowek. Tu w skrzynkach. Skrzynki są puste. No, kurde. Znowu coś zniszczyłem. Crafting. Kurde, nie chce mi się znowu się. Po odcinku, bo naprawiam wszystko. Tutaj jest balkonik. O, bardziej taki tarasik. Tutaj jest wejście na taki. Tutaj jest sypialnia. Tutaj właśnie to jest szafa. O, robiłem wszystko. O, co mogłem. <laughs> Może takie liczki będą od szafy. Nie wiem, czy to będzie tu pasować. Kurde, Michał, czemu to wszystko niszczysz? Dobra. To jest następne piętro, bo już o tym na pierwszym piętrze wam już oprowadziłem, na parterze też. Teraz wchodzimy. Tutaj była tutaj to jest bilard. Bilard, wiecie. No tymi kulkami. Tutaj jest lodówka. Taka jakby lodówka. Lodówka w ścianie zrobiłem. O kurde, czemu Michał wszystko niszczysz? Napiszcie w komentarzach, Michał niszczy lek. O kurde, jak się rozpadało. Tutaj jest taka szklane szkło. No i możemy, już was oprowadziłem, więc możemy grać. Dopiero ten dom zbudowałem, wszystko pochowałem. Sam dół idziemy. I okej. Dobra. Ale się rozpadało, kurde. To nie będzie za długi odcinek, nie wiem, będzie z 5 minut trwać, więc jeszcze minuta, więc jeszcze wam szybko oprowadzę po ogródku. Tutaj jest taki mostek nad taką rzeczką. Okej. Na górę. Michał Niszczyciel, napiszcie w komentarzach. To przypnę wam serduszko. Tutaj jest takie wejście, jest tam. <coughs> Przepraszam, chrypę mam. Okej, tutaj idziemy. No i tutaj jest taki basenik z lawą pod spodem. Specjalnie zrobiłem. No Michał, ty sobie jakieś żarty robisz? Nie no. Kurde. Naprawdę jestem niszczycielem. Jeszcze żeby to... Dobra, naprawię to po odcinku. Dobra, naprawdę napiszcie w komentarzach niszczyciel, to wam naprawdę przypnę serduszko i dam łapkę w górkę. Kciuka. I na tej górze będę się z wami żegnał. Nira!